Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy wrócić do ex partnera? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziewiątka kielichów. To wychodzi naprzeciw. Diabeł. Wynik, odpowiedź, rada. Piątka monet. Dołożę kartę. Szóstka buław. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Na spodzie talii jest karta siódemka kielichów i to może być tło czytania. To jest bujanie w obłokach. Sedno, dziewiątka kielichów. Szczęście, zadowolenie, satysfakcja. Gdzieś w tle może ukrywać się osamotnienie lub to jest proces szukania miłości, która spełni Twoje oczekiwania i przyniesie emocjonalne spełnienie. Co wychodzi naprzeciw? Diabeł. Zależność emocjonalna. Zależność emocjonalna nie ma nic wspólnego z miłością. To też jest toksyczne przywiązanie, toksyczne rozwiązanie, kontrola, manipulacja. Masz szansę na znalezienie zdrowego związku, w którym nie trzeba będzie chodzić na kompromisy, by zaspokoić potrzeby drugiej osoby. Również posiadamy destrukcyjny obraz miłości. Wynik, odpowiedź, rada, piątka monet, szóstka buław i królowa kielichów. Przyjaźń z byłym partnerem jest możliwa. Pytanie tylko, czy naprawdę jej potrzebujesz? Moim zdaniem nie. Taka relacja często prowadzi do rozczarowania i komplikacji. Utrzymanie kontaktu z ekspartnerem sprawia, że cofamy się zamiast się rozwijać. Trudniej nam wtedy nawiązać nowe znajomości i wejść w nowy związek. Były partner może sabotować nasze, naszą relację. Często ze strachu, bo czuje się niekomfortowo z tym, że mamy kontakt z kimś z przeszłości. Prawda jest taka, że na świecie jest mnóstwo wspaniałych osób, więc bardziej się opłaca dać szansę nowym znajomościom, niż skupić się nad kimś, kto już raz nie dał nam szczęścia. Warto o tym pamiętać. Czasem łapiemy się dna i wodorostów, a oszukujemy się, że to jest piękny ocean. Jest takie powiedzenie, które bardzo lubię. Jeżeli chcesz być częścią mojego życia, to bardzo proszę. Drzwi są otwarte. Jeżeli chcesz zniknąć z mojego życia, to drzwi również są otwarte. Mam tylko jedną prośbę. Nie stój w progu, bo blokujesz ruch. Życie jest zbyt krótkie, by pozwalać niewłaściwym, niewłaściwym ludziom stać w progu, aby blokowały nasze szczęście. Zwłaszcza tym, którzy oczekują ciepła, chociaż sami nie potrafią go dawać lub nie mają w sobie tego ciepła. Ex-partner wraca, ponieważ życie okazało się trudniejsze, niż się wydawało. Po rozstaniu często szybko wchodzimy w nowy związek, wierząc, że ta osoba nas uszczęśliwi. Czas zweryfikował i okazało się, że nowa osoba jest niedojrzała, niegotowa do związku, czyli jest nieciekawa. Nie masz uzdrowionego wewnętrznego dziecka. Masz w sobie dużo traumy, bólu, cierpienia, dużo zaniedbań w dzieciństwie, które cię spotkały, które są nieprzepracowane. Przez to zachłystujesz się ekspartnerem, który wcześniej sprawił ci ból, skoro się rozstaliście. I proszę o tym pamiętać. To wszystko. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość, Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.